Witajcie w kolejnym Astroraporcie. Dzwonię do Was z orbity Słońca i o naszej gwieździe trochę opowiem. A w dzisiejszym odcinku miliony czarnych dziur w Drodze Mlecznej, 2 tygodnie obserwacji plamy słonecznej. Naukowcy odkryli, jak na Słońcu powstają spikule. Planeta gorętsza od większości gwiazd. Zespół naukowców z Kalifornijskiego Uniwersytetu w Irvinie dokonał spisu powszechnego czarnych dziur w naszej galaktyce. Oczywiście nie latali po niej i nie odnotowywali każdej napotkanej, natomiast dokonali oszacowania na podstawie dostępnej wiedzy na temat rozkładu różnych typów gwiazd w Drodze Mlecznej. Astronomowie zakładają, że ilość czarnych dziur zależy w głównej mierze od wielkości samej galaktyki. Większe galaktyki zawierają więcej gwiazd o dużej metaliczności, które w trakcie swojego życia odrzucają część swojej masy. Przez to mniej całkowitej masy ulega kolapsowi i powstają z nich lżejsze czarne dziury. Gwiazdy o niskiej metaliczności, czyli zawierające mniej metalicznych pierwiastków, trzymają swoją materię w ryzach i dzięki temu powstałe z nich czarne dziury mogą być dużo bardziej masywne. Wiedząc, jak wygląda rozkład różnego typu gwiazd, badacze oszacowali, że w samej Drodze Mlecznej może się ich czaić nawet 100 milionów. Tego typu szacunki objęły również częstość występowania par czarnych dziur. Takie pary mogą się ze sobą łączyć, wywołując tym samym potężne zawirowania czasoprzestrzeni. Jesteśmy w stanie wykrywać je za pomocą laserowego interferometru LIGO. Badacze mają nadzieję, że właśnie dzięki zastosowaniu tego typu detektorów w przyszłości będzie można również obserwacyjnie potwierdzić ich szacunki. A my póki co czekamy na jesień, kiedy to ma zostać opublikowany obraz naszej centralnej czarnej dziury Sagittarius A. Byłoby to ostateczne potwierdzenie istnienia tych tajemniczych obiektów. Astronomowie z NASA od 5 lipca obserwowali olbrzymią plamę słoneczną, która pojawiła się w polu widzenia, a wyszła z niego 17 lipca. Aktywny obszar nazwano AR12665 i zaobserwowano w nim kilka rozbłysków oraz koronalny wyrzut masy. Plamy słoneczne to nic nadzwyczajnego i na Słońcu pojawiają się dosyć regularnie. W ciągu 11 lat Słońce przechodzi cykl, który ma swoje maksimum, kiedy to plam jest więcej, oraz minimum, kiedy ich ilość spada. W tym momencie zbliżamy się właśnie do minimum. Po drugim rozbłysku zaobserwowaliśmy również koronalny wyrzut masy, podczas którego Słońce wyrzuciło z siebie olbrzymie ilości materii. Ta z początku leciała z prędkością 1000 km na sekundę, stopniowo zwalniając do prędkości 650 km na sekundę. Po 2 dniach część z tej masy dotarła do Ziemi, powodując intensywne zorze polarne w okolicach okołobiegunowych naszej planety. W tym momencie również można zaobserwować na tarczy słonecznej dość sporą plamę. Wystarczy już niewielka lornetka. Natomiast pamiętajcie, aby koniecznie używać odpowiednich filtrów, które odetną nadmiar promieni słonecznych, takich jak na przykład folia ND5. Inaczej możecie trwale uszkodzić wzrok.
Chromosfera Słońca, czyli dolna warstwa jego atmosfery, jest chyba najciekawszym obiektem, który można na Słońcu obserwować, a na pewno najbardziej efektownym. Niestety jest to niemożliwe bez dość drogich teleskopów słonecznych, które posiadają odpowiednie filtry, potrafiące przepuścić światło tylko z małego zakresu, w którym właśnie głównie świeci chromosfera. Do tej pory natura powstawania jednego z elementów chromosfery, spikuli, była tajemnicą. Spikule to swoiste igiełki plazmy, które wyrastają z dolnej części słonecznej atmosfery. Bardzo ciężko je zaobserwować, ponieważ świecą o wiele słabiej niż otaczająca je materia, a dodatkowo ich obraz rozmywa często ziemska atmosfera. Spikule powstają i znikają bardzo szybko. Ich czas życia to zaledwie 5 do 20 minut i rosną na wysokość od kilku do nawet 10 tysięcy kilometrów. Średnica ich podstawy może wynosić nawet 800 kilometrów. Z punktu widzenia Ziemianina to naprawdę potężne struktury. Ciągłe mieszanie się materii słonecznej powoduje powstawanie swoistych wysp splątanego pola magnetycznego. Prostując się, wyrzuca ono w górę plazmę, tworząc właśnie nasze spikule. Jednak aby taki model działał, naukowcy musieli wziąć pod uwagę istnienie cząstek neutralnych, które otaczały te elektrycznie naładowane. Dopiero wtedy pola magnetyczne mogły wznosić materię i w ogóle przebić się przez powierzchnię Słońca. Dzięki temu odkryciu symulacje komputerowe, którymi dysponujemy, zgadzają się w tym momencie z obserwacjami. Dlatego też będziemy w stanie dowiedzieć się dużo więcej z samych badań nad modelem komputerowym. Astronomowie uważają, że spikule mogą być również odpowiedzialne za podgrzewanie atmosfery słonecznej, z racji na to, że takie wyrzuty plazmy generują olbrzymie tarcie między jonami, czego wynikiem jest właśnie wysoka temperatura. Słońce wciąż ma przed nami sekrety, ale nauka, jak widać, wydziera mu je jeden po drugim. Rocznie odkrywamy setki, a czasem i więcej nowych egzoplanet. Odkryliśmy m.in. tak zwane gorące Jowisze, gazowe planety przypominające właśnie Jowisza, które znajdują się na tyle blisko swoich gwiazd macierzystych, aby ich atmosfery utrzymywały wręcz piekielne temperatury. Ostatnio udało się uchwycić najprawdopodobniej rekordzistkę. To gorący Jowisz obiegający białą gwiazdę ciągu głównego o typie widmowym A, kelt-9. Planeta jest pływowo związana ze swoją gwiazdą, a więc zwrócona w jej kierunku ciągle tą samą stroną. Z tego też powodu temperatury jej oświetlonej części atmosfery mogą dochodzić do ponad 4300 stopni Celsjusza. Biorąc pod uwagę, że temperatura powierzchni Słońca to około 5500 stopni Celsjusza, to oświetlona strona planety jest gorętsza niż większość czerwonych karłów. Z racji na to, że jest to najpowszechniejszy typ gwiazdy w Drodze Mlecznej, to śmiało możemy mówić o planecie gorętszej niż większość gwiazd w galaktyce. Ciekawe są również właściwości planety. Mimo że ma masę prawie 3 razy większą niż Jowisz, to jednak jest od niego mniej gęsta. Dzieje się tak dlatego, że promieniowanie emitowane przez gwiazdę rozrzedziło atmosferę i sprawiło, że cała planeta napuchła. Z racji na duże ilości promieniowania z gwiazdy, planeta nieustannie traci swoją atmosferę, obiegając kelt-9 w zaledwie półtora dnia i ciągnąc za sobą efektowny ogon z materii. Niestety, tak niewielka odległość od gwiazdy skazuje planetę na zagładę.
Utraci ona w końcu całą swoją atmosferę i jeśli nasze modele budowy wewnętrznej tego typu planet są słuszne, to pozostawi po sobie skalisty rdzeń wielkości mniej więcej Merkurego. Natomiast za około miliard lat nie pozostanie po niej nic oprócz, miejmy nadzieję, zapisków w bazie danych ludzkiej wiedzy. Gwiazda kelt-9 spuchnie wtedy na tyle, że pochłonie całą orbitę naszej planety. Jeśli chodzi o egzoplanety, to mam przeczucie, że jeszcze wiele z nich bardzo nas zaskoczy. No i to już wszystko w dzisiejszym odcinku Astroraportu. Ja pozostaję na orbicie słonecznej, a z wami widzę się w kolejnym.